Uuu, chyba słabiutko tu będzie.
Nie wiem, zobaczymy. Siemanko, siemanko w kolejnym odcinku z magnesu neodymowego. Dzisiaj jesteśmy z Bartkiem i kolegą Wojtkiem.
Wojtkiem.
O, w takim wiadukcie kolejowym jesteśmy. Tomek tu jeździ, widziałem. Tak było, nie kłamie.
Twój kolega Tomek jest maszynistą?
Nie, Artur z Kaniowa, którego pozdrawiam.
Bo mówisz, że Tomek jeździ tutaj.
No Tomek, tutaj od Tomek i przyjaciele.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Nie oglądałeś Tomka i przyjaciele?
Nie.
Tam jest Tomek, Emilka, Gabryś, Kuba. To takie pociągi z twarzami, co jeżdżą.
Ty kojarzysz coś takiego, Wojtek? Kurwa. Nie wiem. Ja tylko znam ho ho, motherfucker.
Jedzie Tomek. Jedzie Tomek, więc się zbieramy do rzucania magnesem. Do pierwszej znajdki. Ty, a wiesz co to jest? Zapalniczka.
A ja mam patyk.
Ta kura wszystko widzi, tak samo jak ja widzę, że nie subskrybujecie kanału. Jeden i drugi, połowa z was nie subskrybuje kanału. Jeżeli doceniacie moją pracę i oglądacie i szukacie za każdym razem mnie i kury, to możecie wcisnąć ten tutaj guziczek subskrybuj. Ten tutaj. Dla was to nic, a dla twórców motywacja do nagrywania kolejnych odcinków dla was. Tak więc
Mam coś dla ciebie.
oglądajcie dalej. Raz, dwa, trzy kapselki, ale mam spota. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć monet, sześć. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem monet. Szybciej zarobię w ten sposób niż ze złomu. Myk, w końcu jakiś kotlecik. Taki kurde.
Kurde.
Wyssany.
To ile trzeba było na niego czekać?
Oż ty. No. Tak się nachyliłem, że
Pięć pięć groszy widzowie wjechało. Łukasz mówi, że ma coś. Pierwsze takie konkretne przyłapanie, nie?
coś siedzi. Hopsa.
O!
Co tu jest? Czekaj, odczepię to.
Kawał złomu. A widzisz, a może ktoś tu już szukał, ktoś tu przeczyścił, bo tak strasznie czysto tu jest, nie?
<laughs> Może być. I dwa złote.
Kurwa sztyka.
O, jaki nit, panie.
Ale stworek taki ładny znalazłem, on, on uratował, nie? Cały czas.
Klikło, będziemy klikać. <laughs> w w w kropka youtube
Czekaj, mówię tu.
mm. Powiem ci, zapaszki nie z tej ziemi. O kurde, to takie większe przyłapanko. Z tego mułu trzeba wydostać. Co jest? O, tabliczka właśnie odpadła. Odkleiła się. Bez kitu. dziesięć, dwadzieścia,
Gdzie sami się przyczepił? I ja, teraz nie.
dwadzieścia tylko. No. W związku z tym, że nic nie ma, to ta sama rzeka tam nie, inna przepływa.
O stary, to są jakieś dorzecza rzeczki.
Lecimy tam. I jesteśmy. Zobaczymy, co tu w tej wodzie piszczy. Jak to Bondi mówi, bump away. No. Do tych Larsenów mu się magnes przyczepił. <laughs> Chodź od tej strony, tu z liną szarpniesz tą mańkę. <laughs> Tak, tam.
Ja pierdolę.
<laughs> Tu, od tej strony musisz pociągnąć.
Ale lipny. Jak ja się nie lubię z tym gównem siłować.
No i teraz jest hop.
O!
I myk. Proszę bardzo.
No dobra, jaka brecha.
O kurde. I jakieś tam pierdoły. To oni.
A ja mam na oko ufa, zobaczcie.
Ale dryfi. Je. Ja tak do końca nie jestem przekonany, czy rzucanie magnesem w tym miejscu to jest dobry pomysł. Chyba bardziej tam porzucam.
O! Jakaś... Coś od czegoś. Poziom wody jest tak wysoki, że aż się niewygodnie tu podciąga. Idę na kolejny wiadukt. Szczytówka od wędki, gwóźdź i taka kuleczka. Taka spinka zabezpieczająca. O! Niezawodny Ach. F trzysta Gold od Magtomu. <laughs> O! <laughs>
A wcześniej mo- pocisk moździerzowy cały. Stary, a, a, tam, a jakieś sto metrów dalej mam jebitny pocisk moździerzowy cały.
No to zanieś jeden obok drugiego i rozpal ognisko. Tak więc kawałek Larsena, a Drendol wyłowił, wyłowił, tfu, wykopał granat F jeden. <laughs> Nie wiem, czy coś jest, czy nie. O! Proszę bardzo. <laughs> Śruba kolejowa. O! Taki pręcior jeszcze wyszedł. Ha, ha, ha. Ale coś tutaj jeszcze chyba łapało. Albo i nie. Nie wiem. Nie. Nic już tam za bardzo nie łapie. Lipa, lipa. Same gwoździ i pierdoły wychodzą. A tu się dzień kończy. Pim, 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 pim. I o kurde, tu jest coś zacnego. O! Trąbka Eustachiusza. <laughs> Jaka rułka. Ach. Teraz zawyją zaraz syreny. Turut, i będziemy do domu jechać. Ja chyba coś mam. I chyba mam rułkę. No. O kurde, to jakaś lepsiejsza rułka. Ugh. Chyba tak. O kurczę.
Drugi taki. To jest drabinka?
Kotwa taka do e, jak domy się mo, e, do trzymania dwóch ścian na przykład, albo jak się takich, no.
Klocków złączenie, no.
O kurde, teraz jak się zwija. Uuu, Teraz jak się zwijamy, to fanty wychodzą, ale mam podkowę pękniętą. <laughs> Złowił ktoś jeszcze kiedyś pękniętą podkowę? Ty.
Ale fajna. I wiesz co? Jeszcze mam coś, co ty zawsze, zawsze wypadasz, czyli żyletę, a taka normalnie jak pióro.
Żyletka. Pa, pęknięta.
Jak jakiś włos. Ale fajna, czekaj, pokaż tu widzom.
Takie bąble. I co mamy? I co mamy? Wow!
Ale zazdroszczę.
Jaka podkowa wielka!
Ja, ta ładniejsza jest.
Ale wielka. <laughs>
Kurde. Chłopie, no znalazł już dwie podkowy, to ty będziesz miał tyle szczęścia. <laughs> Powiedz mi, co to jest? Ja drugi raz coś takiego wyciągam. Identyko. Jest jakby zamek tu? Co to ty za...
No, jakby coś od zamka.
Ale co to jest, kurde, przy twojej podkowie, no? Ja pierniczę. <laughs> Superancko.
Druga, myk.
Pojedziesz tak jak do Biedronki, tam dalej za kortem tenisowym.
I ostatni fant na dzień dzisiejszy to kierownica od stara. Co za miecz? O kurde. <laughs> O chłopie. Też kiedyś jedną wyłowiłem. Elegancka.
Malutki, ale jest. A jakiś tutaj coś pisze?
Tu coś jest. No słuchajcie widzowie. <laughs> Pistolet.
Coś?
O, gdzieś mam. A, tutaj się nic. <laughs> Pistolet. Kiedyś rewolwer, teraz pistolet.
Pokaż na te kowadełko tutaj. Czy to nie jest kowadełko? Nie, myślałem.
<laughs> Ja jestem w szoku. Te dwie podkowy faktycznie przyniosły szczęście w postaci pistoletu, albo przynajmniej to, co po tym pistolecie zostało, bo lekko stuknąłem i pff, pół pistoletu zniknęło na oczach. <laughs> Nawet go nie będę czyścił. No, takie podsumowanie małe. Eee, tu też jest magnes, ale gdzieniegdzie fanty pozostawiałem, tam również. I No i tu sama drobnica. I fantem jest chyba siekierka. Bardzo fajna. Kurde, Przemek by się zwierzak ucieszył, jakbyś mu taką sprezentował.
Co zrobiłby z niej coś fajnego?
Może. Wyślę mu zdjęcie, zobaczymy.
Zobaczymy, jak ktoś oceni, no.
W ładnym stanie jest to.
Powie, panie, ja tu mam piętnaście takich.
<laughs> No, całe wiaderko takie. Fikumiku F dwieście też robi robotę.
Robi, robi i zaraz sprawdzimy, ile dokładnie. Bo mam ze sobą wagę.
Zaraz będziemy ważyć. Mojego wiadra nie ważymy, bo tam za dużo tego wszystkiego jest. A nie chce mi się mas- magnesu czyścić ze złomu. Ważymy Bartka.
Jaka jest ostatnia.
piętnaście i pół kilo tej tutaj drobnicy z siekierą. U mnie też gdzieś tak będzie. No dobra. Kawałek Larsena, rura. No może u mnie będzie ze dwadzieścia, nie wiem. Dwie podkowy i pistolet. Ten silnik. I tym wystrzałowym akcentem żegnamy się z wami z Bartkiem, który odwiązuje linę. Jeżeli jesteście ciekawi, co dalej w wodzie się znajduje, czy to w tej, czy w innych zbiornikach, akwenach wodnych, zapraszam was wszystkich do subskrypcji kanału. Wpadajcie do Bartka, zostawcie słowo Boże, pozdrówcie matki, żony i kochanki. Trzymajcie się, cześć.
Heja.